Nie zawsze mam siłę, ale zawsze mam cel. Każdy dzień to walka, ale też nowy level. Nie liczę porażek, liczę lekcje z nich, bo każda z nich uczy mnie, kim naprawdę chcę być. Widziałem, jak ludzie się łamią na pół, posłuchają świata zamiast własnych słów. Ja wolę się potknąć, idąc swoją trasą, niż stać w miejscu tylko dlatego, że inni się boją. I kiedy głowa mówi nie dasz rady, serce krzyczy głośniej, spróbuj jeszcze raz, stary. Podnoszę się nawet gdy ciężko oddychać, nawet gdy wszystko próbuje mnie zepchnąć. W mojej piersi jest ogień, co nie chce wygasać, i on mi mówi: idź dalej, nie stój. Podnoszę się, choć nie zawsze mam siłę, choć czasem się boję kolejnych dni. Ale wiem jedno, jeśli nie spróbuję, to już na starcie przegrałem ja i sny. Nie jestem ze stali, mam swoje rysy, ale to one pokazują, że byłem w bitwie. Każda rana to dowód, że próbowałem, że coś kochałem, że o coś walczyłem, że stałem. Nie chcę być cieniem na cudzym tle, chcę być światłem, choćby małym dla siebie. Nie muszę być pierwszy, nie muszę być znany, wystarczy, że będę sobą i niezłamany. Podnoszę się nawet gdy ciężko oddychać, nawet gdy wszystko próbuje mnie zepchnąć. W mojej piersi jest ogień, co nie chce wygasać, i on mi mówi: idź dalej, nie stój. Podnoszę się, choć nie zawsze mam siłę, choć czasem się boję kolejnych dni. Ale wiem jedno, jeśli nie spróbuję, to już na starcie przegrałem ja i stój. Jeśli to słyszysz, to znaczy, że jeszcze możesz, jeszcze oddychać, jeszcze coś zmienić, jeszcze zdąży. Jeśli to słyszysz, to znaczy, że jeszcze możesz, jeszcze oddychać, jeszcze coś zmienić, jeszcze zdążysz. Podnoszę się nawet gdy ciężko oddychać, nawet gdy wszystko próbuje mnie zepchnąć na dół. Mojej piersi jest ogień, co nie chce wygasać, i on mi mówi: idź dalej, nie stój. Podnoszę się, choć nie zawsze mam siłę, choć czasem się boję kolejnych dni. Ale wiem jedno, jeśli nie spróbuję, to już na starcie przegrałem ja i sny.